Toaletce obok lustra. W białych baletkach wychylona, w powietrzu uniesiona nóżka. Nudziła się wśród bibelotów, kurz wyłapując suknię złotą i tylko z domu perski dywan czasem jej puszczał perskie oko.
Five has the answer, but it isn't quite right.
Let's leave the two children in the forest tonight. We have no more money, no food on our shelves. Hansel and Gretel can look after themselves.
What can we do? This is the end for me and for you. Don't worry,
says Hansel and runs to the door.
I know what to do. Please don't cry anymore.
He goes to the garden and looks all around.
Idea, but what is he doing? It just isn't clear.
Next day, very early, the four of them go into the forest. Look, there is some snow.
Piosenkę Kolorowy wiatr zaśpiewała Milena Bortniczuk.
We can find our way home. Now let's look around.
They look and they look, but the bread isn't there. The children are worried. They look everywhere.
She puts little Hansel in a cage like a bird.
Now you girls start cooking and don't say a word. I need some help and he needs lots of
W ramach projektu odbyły się warsztaty z coachem panią Magdaleną Bestroską, podczas których klasa siódma A rozmawiała o komunikacji bez przemocy oraz emocjonująca gra terenowa.
Ty masz mnie za głupią dzikuskę, lecz choć cały świat zwiedziłeś, zjeździłeś wzdłuż i wszerz i mądry jesteś tak, że aż słów podziwu brak. Dlaczego, powiedz mi, tak mało wiesz? Mało wiesz.
Na lądzie, gdy rozglądasz się lądując, chcesz wszystko mieć na własność, nawet głaz. A ja wiem, że ten głaz ma także duszę, imię ma i zaklęty w sobie czas.
Jednym z nich był quiz sprawdzający wiedzę o Głuchołazach.
Chciałybyśmy teraz wręczyć nagrody laureatom quizu.
In a forest, a man and his wife have two little children and live in poor life.
Nothing to eat. No biscuits or cake, no chocolate or sweets. Mother and father are talking one night. Hansel and Gretel get a terrible fright. Hansel is clever, he's got an idea, but what is he doing, it just isn't clear.
The children wait quietly. They're careful and good. But the parents are late. They're still not here. Everyone's sad. They won't don't to talk. But Hansel has pieces of bread in his sack.
Stay here and keep warm. We must get some wood.
Here is some bread, dears. Now be very good.
Now, you girl, start cooking. And don't say a word. I need some help, and he needs lots of food. But I can't see too well. My eyes are not good.
Hansel spends weeks in a cage alone.
Show me your finger!
But he holds out the bone.
Prosimy aktorów, scenarzystów, operatorów i montażystę o wstanie. Pokażcie się nam, brawa!
Oprócz quizu wiedzy o Głuchołazach odbyły się jeszcze dwa konkursy. Jeden plastyczny, skierowany do uczniów naszej szkoły, a drugi fotograficzny, dla całych rodzin.
Trzecie miejsce Karol Łysek, klasa pierwsza A.
Sunrise to the universe as we moonshine and Molly film the war will never die. We're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky.
At first sight, I feel the energy of sun rays. After the life is sunny, alright.
So shine
Kochani, widziałem stres, jaki was ogarnął przed wejściem na scenę. Ja myślę, że właśnie dzięki takim spotkaniom, dzięki takim projektom hartujecie się pięknie, przygotowujecie się do życia, twardego życia w społeczeństwie. Ta scena Głuchołaskiego Centrum Kultury imienia Kawalerów Orderu Uśmiechu jest zawsze do dyspozycji dla was i tu na tej scenie pierwsze szlify takie wystąpień publicznych zdobywacie. Z tego jestem dumny. Jestem dumny z was, bo robicie to przepięknie. Także dziękuję wszystkim uczestnikom i tym wszystkim osobom, którym przede wszystkim chciało się cokolwiek robić. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, dziękuję bardzo wszystkim, którzy wzięli udział w tym projekcie. Przede wszystkim paniom, pani Magdzie Nogaj i pani Elżbiecie Bekier. Ogromne brawa, ogromne brawa. Dziękuję całej społeczności uczniowskiej, wszystkim uczniom naszej szkoły, którzy zaangażowali się w ten projekt, a widzieliśmy, że wymagał naprawdę bardzo dużo pracy. Dziękuję bardzo. Ogromne brawa. Dziękuję również panu dyrektorowi Centrum Kultury. Dzięki niemu nasza współpraca i ta praca nabrała kolorów i barw, bo mogliśmy tu pokazać się właśnie na tej, na tej scenie. Dziękuję panu bardzo. I jeszcze dziewczęta na koniec, także oddaję wam głos. Dziękuję bardzo.
Zapraszamy koordynatorki projektu, panią Elżbietę Bekier i panią Magdalenę Nogaj.
To są te osoby, które uczestniczyły w wielu różnych warsztatach i naprawdę w wielu zaangażowały się w nie bardzo mocno. Także jeszcze raz wielkie brawa dla Was i mamy dla Was mały upominek. Otrzymujecie taką, taką, takie pamiątkowe zdjęcie w ramce oraz kubeczek z naszym logo projektowym.
I jeszcze dodatkowo z panią Elą postanowiłyśmy już tak prywatnie tak wyróżnić trzy osoby, które właśnie były na każde za nasze zawołanie i pojawiały się wtedy, kiedy wysyłałyśmy właśnie wiadomość, że jest świetna pogoda, nakręcimy film, czy możemy się spotkać i nigdy nie nam, nam nie powiedziały, że nie, nie możemy. Także Emilka, Zosia i Bartek.